Wszystkiego najlepszego. Już ubieraj, już ubieraj. Już będzie koniec. Stajesz na różach z kolcami i się jeszcze rozciągasz.
Bo nie wiem, co robić.
Zaraz pokroisz całą <laughs> tą marchewkę.
Jeszcze pietruszkę.
Będzie pomarańcze, kiedy raz, kurwa, marchewkę.
Znaczy, ten zaczyna, no.
To ja idę też.
Jak myślę, jak zareagować.
Na co? Weź mam teraz.
Nie, bo to też...
Ja sobie cały czas nagrywam.
Nie.
Może ci przyciągnę. Zobaczymy.
Krzyknij!
Tak średnio. I kieliszki odsłoniłeś. Anka tam teraz z tyłu stoi. Ej, idźcie stąd, bo nie skończymy do jutra.
Żegnam cię.
Czekaj, dopiero włączyłem. Przegrywam go? Ale z entuzjazmem jakoś to czuć. To się dotłucze. Już jest rec, tak?
Tak.
Dobra, to jest... Jak go...
Kurwa.
Ale ja nie zjem całej pizzy.
Ale ja zjem.
Ema widać.
Mam na imię Agnieszka.
Dobra, skończyło się.
Dobrze.
Nie zapomnij umyć płotku.
Kamil, przestań.
Kamil. To się dobrze składa, bo musisz umyć. Ble, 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 ble. Nie wiem co.
Przepraszam, ciebie ma nie być widać, tak?
A widać mnie?
Nie.
Bo ja się śmieję. Ty się nie śmiej.
Ja ludzie nie mów tak.
Może jedną.
Wiesz, dziewczynki, przychodź do mnie, mam imprezę.
A nie, teraz ty mówisz to jeszcze raz.
A, ja mówię!
Dobra.
Tylko tyle na
Anka, bierz dziewczynki, przyjeżdżaj, mamy imprezę.
Tylko wolniej. Bo teraz mówisz tak jak ja.
<laughs> Jeszcze nie.
Dobra.
To się dobrze składa, bo musisz posprzątać, bo...
<laughs>
Jak to szło? Będzie nie słychać śmiechu.
To jest się
Cały czas mam nagrywać?
To się nagrywa, no. Wszystkiego najlepszego z okazji.
Emo, musisz wziąć kawę.
Dlaczego się nagrywa? <laughs> Nagrywa się.
Możemy sobie pozwolić na powtórki z mokrą koszulą.
Emo, podnieś głowę.
Magda, on nie będzie.
Razem z...
Twarzą, do twarzy.
Okej.
Jest.
<laughs> Teraz światła. Wszystkiego Mhm, tą trzeba usunąć.
Leci!
I ty zmieniasz kolor.
Ty, a może światło gasimy i stromo wali. Widać mnie?
Krótko.
Kurwa chuja widać. <laughs> Na mnie. Rówka, tak po prostu już miało być idealnie.
Kurwa, nie to wcisnąłem.
Dobra jest.
Jakie to wyleję to wino? Ja mam powiedzieć wino, tak? Będzie śmieszne, jak ja cię obleję.
No. Wiem. Czy nie?
Poodkurzać, pomyć podłogi i pościerać kurze, pościerać kurze.
Wymyśl trzy krótkie. Trzy krótkie.
Umyć kuchnię, łazienkę i pokój.
O! Czy to kleję?
Dobrze, dobrze.
What the fuck?
Tu musisz przybliżyć.
Już. Siemaneczko, z tej strony Trident Guy i tak. Sprawdźmy, to jest ta chwila. Tak. Tak. Kary jakiś, tylko co to jest?